Rząd Donalda Tuska oraz wspierające go lewicowo-liberalne elity nie ustają w dewastowaniu polskich instytucji oraz niszczeniu wizerunku naszego kraju za granicą. Gdy kilkanaście dni temu informowałem Państwa, że zaprzedany Niemcom profesor Krzysztof Ruchniewicz, będący prezesem Instytutu Pileckiego, nakazał swym podwładnym przygotowanie sympozjum poświęconego zwrotowi Niemcom dzieł sztuki zagrabionych przez Polskę, mimo że to Niemcy w czasie II wojny światowej zrabowali z naszego kraju co najmniej 516 tysięcy dzieł sztuki, które gdyby zapakować do jednego pociągu, to jego lokomotywa już dojechałaby na berliński dworzec Hauptbahnhof, a ostatni wagon jeszcze nie wyruszyłby z Warszawy. Otóż gdy mówiłem o tym skandalu, nie przypuszczałem, jak kuriozalny będzie ciąg dalszy tej sprawy. Otóż Ruchniewicz nadal pozostaje prezesem Instytutu Pileckiego. Z pracy wyrzucił natomiast Hannę Radziejowską, która od 2019 roku, czyli od samego początku, kierowała berlińską placówką Instytutu i ma na koncie szereg imponujących przedsięwzięć związanych z uświadamianiem Niemcom skali bohaterstwa naszego narodu w czasie II wojny światowej oraz zbrodni i zniszczeń, jakich Niemcy dopuścili się w naszym kraju. Radziejowska zapłaciła stanowiskiem za to, że poinformowała minister kultury o planowanym przez Ruchniewicza sympozjum poświęconym zwrotowi rzekomo zrabowanych przez Polskę dzieł sztuki do Niemiec. Ale na tym nie koniec, ponieważ Krzysztof Ruchniewicz powołał właśnie na następczynię Hanny Radziejowskiej polskojęzyczną obywatelkę Niemiec, Joannę Kiliszek, skrajną lewaczkę, mówiącą o polskim problemie z Holokaustem, nazywającą Instytut Pileckiego, czyli placówkę, której berlińskim przedstawicielstwem teraz ma kierować, polską instytucją propagandową i zrównującą katolicyzm z faszyzmem. Posłuchajcie zresztą Państwo sami.
Zanim rozstaniemy się w duchu wypierdalać. Joanna Kiliszek jeszcze.
Kiedy teraz w Polsce widzę, jak faszysta zasiadający w Sejmie, polskim Sejmie, zrywa wykład profesora Jana Grabowskiego o polskim problemie z Holokaustem, jak odmawia się podstawowych praw kobietom, mniejszościom seksualnym. Jesteśmy po to, by sprzeciwić się niesprawiedliwości antydemokratów, populistów, nacjonalistów, szowinistów, faszystów, katolickich fundamentalistów.
Zszokowani? To trzymajcie się jeszcze mocniej. Otóż od nadchodzącego roku akademickiego Uniwersytet Warszawski wprowadza lektorat z nieistniejącego języka śląskiego, czyli gwary mającej co najmniej kilkadziesiąt odmian, których nie da się ujednolicić, nie w mojej opinii, ale w opinii najbardziej znanych polskich językoznawców, takich jak profesorowie Jerzy Bralczyk czy Jan Miodek.
Ale nie to jest największym skandalem, lecz fakt, że ów lektorat z języka śląskiego poprowadzi nie kto inny jak Bartłomiej Wanot, czyli lewicowy aktywista związany ze środowiskiem śląskich separatystów Łukasza Kohuta i organizacjami LGBT. Wanot znany jest również z antypolskich komentarzy wychwalających Stefana Banderę i znieważających pamięć polskich ofiar ludobójstwa na Wołyniu. Wśród tekstów, które w sieci opublikował Wanot, są m.in. takie: Polscy nacjonaliści to pierdolone ścierwo, z którym nie można dyskutować, tylko trzeba do niego strzelać. Wanot opublikował też swoje zdjęcie w koszulce Stepana Bandery, którego nazwał wodzem nacji i wielkim ukraińskim patriotą. W takich okolicznościach prezydent Karol Nawrocki postanowił postawić do pionu premiera Donalda Tuska i jego ministrów, żądając wyjaśnień na temat dewastatorskiej działalności tej ekipy wobec Polski, naszej tkanki społecznej oraz gospodarki. O szczegółach już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula. Serdecznie zapraszam. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a, na kanale, wokół którego zgromadziła się już społeczność ponad 245 tysięcy polskich patriotów. Serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje. Zapewniam, że nigdy nie prosimy tu o żadne wpłaty, stawianie kawek ani inne datki finansowe, choć i takie się pojawiają, za co z serca dziękuję. Jedyne jednak, o co mam śmiałość Państwa prosić, to to, by wszyscy, którzy czują się polskimi patriotami, a jeszcze do naszego grona nie należą, łaskawie kliknęli przycisk subskrybuj. To nic Państwa nie kosztuje, ale dla nas jest bezcenne. Dzięki temu niezależne komentarze wygłaszane tutaj zawsze z polskiego punktu widzenia docierają do szerszego grona odbiorców. Prezydent Karol Nawrocki spełnił właśnie swoją kolejną obietnicę, tę z kampanii wyborczej potwierdzoną w orędziu inauguracyjnym 6 sierpnia.
Szanowny panie premierze, drodzy państwo ministrowie, chciałem serdecznie już dzisiaj zaprosić na posiedzenie Rady Gabinetowej, które odbędzie się jeszcze w sierpniu.
Głowa państwa podpisała właśnie formalne zarządzenie o zwołaniu na 27 sierpnia na godzinę 9 Rady Gabinetowej. Poznaliśmy też tematykę, a będzie ona szeroka, gdyż prezydent nie zamierza tolerować zamiatania pod dywan chociażby wielkiej afery z wydatkowaniem Krajowego Planu Odbudowy na solaria, kluby dla swingersów i jachty dla najbogatszych.
To, co stało się z tymi środkami, wzburzyło opinię publiczną i obciąża oczywiście obecny rząd i samego pana premiera, który za to odpowiada. Widzimy, jak ciężka jest sytuacja polskich finansów publicznych, a gdy Polacy słyszą, że podczas tej sytuacji wokół finansów publicznych wydawało się środki publiczne na solaria, na sauny, na jachty, to mają prawo być oburzeni. No a Podmiotem czy przedmiotem tego oburzenia jest oczywiście obecny rząd.
Rząd Tuska będzie się przed prezydentem tłumaczył zarówno z bardzo dramatycznej sytuacji budżetowej, do jakiej doprowadził Polskę w zaledwie 20 miesięcy, ale także z postępów i planów rządu dotyczących realizacji inwestycji rozwojowych, w szczególności budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego i budowy elektrowni atomowych. Nie zabraknie też kwestii poświęconych ochronie polskiego rolnictwa i działań planowanych w tym zakresie przez rząd, szczególnie w kontekście podpisanej już przez Unię Europejską umowy Mercosur oraz umowy o handlu z Ukrainą. Już kilka tygodni przed wyborami prezydenckimi informowałem Państwa, że Komisja Europejska postanowiła wstrzymać podpisanie umowy z krajami Mercosur oraz umowy dwustronnej z Ukrainą, by w Polsce mogły się po myśli lewicowo-liberalnych elit unijnych rozstrzygnąć wybory prezydenckie. Ponieważ jednak wybory wygrał Karol Nawrocki, a rząd Tuska w trakcie swej półrocznej bezobjawowej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej nie kiwnął palcem, by zabezpieczyć nasz kraj przed bardzo negatywnymi skutkami obu umów z Mercosur i Ukrainą, to teraz prezydent będzie wymagał podjęcia konkretnych działań. Jeżeli nie zostały podjęte dotychczas bądź nie pojawią się w najbliższych dniach, prezydent wyjdzie z własnymi inicjatywami. Proszę Państwa o komentarze, co sądzicie na temat proponowanego przez prezydenta przebiegu i tematyki Rady Gabinetowej oraz na temat wydarzeń, które omówiłem na początku, zarówno w Instytucie Pileckiego, jak i skandalu na Uniwersytecie Warszawskim. Będę również wdzięczny za kciuki w górę. Dzięki temu nasze polskie, patriotyczne treści szerzej niosą się po internecie, ale to Państwo doskonale wiedzą. Dziękuję za spotkanie, kłaniam się i do zobaczenia.